Lenovo Vibe Z. Bardzo ciekawy phablet chińskiej firmy, wyposażony w 5,5 calowy ekran o rozdzielczości Full HD, który zresztą robi całkiem niezłe wrażenie. Kolorki wyglądają ładnie, kąty widoczności też są niczego sobie. Pod maską jest czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon 800. Z tyłu jest 13-megapikselowa kamera, a z przodu kamera 5-megapikselowa. Urządzenie jest naprawdę bardzo lekkie. Jak na sprzęt tej wielkości, no robi to całkiem niezłe wrażenie. Oczywiście wiąże się to z tym, że właściwie jedynym materiałem, z którego go zrobiono, jest plastik, ale nie jest to jakieś tworzywo, które jest szczególnie kiepskiej jakości, ma taką przyjemną w dotyku matową fakturę. Sprzęt jest całkiem nieźle wyposażony, jeżeli chodzi o hardware. W oprogramowaniu też jest kilka ciekawych rzeczy. Lenovo stosuje swój własny interfejs, który wygląda dość oryginalnie. No widać, że jest to urządzenie, które jest kierowane raczej na rynki azjatyckie. Interfejs jest kolorowy, to wszystko jest takie wygładzone, zaokrąglone. Nie ma tutaj updrawera, wszystko jest na ekranach pulpitu. Są opcje znane z innych urządzeń, jak na przykład multi-window, który umożliwia korzystanie z kilku aplikacji w tym samym czasie. Jest także oddzielna aplikacja do synchronizowania SMS-ów, kontaktów czy innych rzeczy z chmurą Lenovo. No jest to w gruncie rzeczy całkiem ciekawy interfejs i w sumie bardzo chętnie poznałbym go i potestował trochę dłużej, no ale nigdy nam nie będzie dane z tego powodu, że ten sprzęt jest zarezerwowany właściwie dla rynków azjatyckich i dla Ameryki Południowej, do Europy nigdy nie trafi. A szkoda, ponieważ jest całkiem nieźle wyposażony, no i przede wszystkim niezbyt drogi. Kosztuje, z tego co się orientuję, trochę ponad $500, czyli w sumie nie tak dużo jak na sprzęt o takiej specyfikacji. Oczywiście gdyby do tego dołożyć nasze podatki i cła, zapewne zrobiłaby się z tego cena trochę ponad 2000 zł, no i nie byłoby już to takie atrakcyjne. Jakkolwiek taka ciekawostka z pierwszego dnia targu, Lenovo Vibe Z. 5,5 calowy phablet chińskiej produkcji.